W ramach szóstej kolejki Wrocławskiej Ligi Okręgowej piłkarze kp Brzeg Dolny podejmowali na własnym boisku gości z Sadkowa. Od pierwszych minut zarysowała się widoczna przewaga gospodarzy. Na prowadzenie piłkarze kp nie musieli długo czekać. Zaledwie 60 sekund od rozpoczęcia meczu piłkę do bramki skierował Marek Gacek. Mimo jeszcze kilku dogodnych sytuacji w pierwszej połowie wynik nie uległ zmianie i na przerwę gospodarze schodzili z jednobramkowym prowadzeniem. Druga część spotkania rozpoczęła się od równie mocnego uderzenia Dolnobrzeżan. W 46 minucie na 2-0 podwyższył Tomasz Urban. 2 minuty później było już 3-0. Do siatki rywali trafił ponownie Urban. W 50 minucie ten sam zawodnik skompletował klasycznego hat-tricka, zdobywając swoją trzecią bramkę w tym meczu. Wynik spotkania na 5-0 ustalił Mateusz Szczur.
Od początku byliśmy zdeterminowani w dzisiejszej grze, było to widać, strzeliśmy szybko bramkę, stworzyliśmy kilka dogodnych sytuacji. No jedynie można mieć dzisiaj uwagi do zespołu o brak skuteczności, no bo ten wynik troszeczkę powinien się skończyć wyższą naszą wygraną. No, troszeczkę takiej jeszcze brakuje nam konsekwencji do samego końca. Ale przeciwnik jest taki, którym można wygrać więcej, trzeba to robić, troszeczkę nonszalancji, egoizmu się wdarło, ale myślę, że zmierza to ku dobremu.
Trzy oczka zdobyte tego wieczora pozwoliły piłkarzom kp na zajęcie pozycji lidera. Kolejny mecz zostanie rozegrany na wyjeździe. Rywalem naszej drużyny będzie zespół z Marcinkowic.